Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Alina Marek, dyrektor Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Nowym Sączu. Witam Pani dyrektor w nowym roku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A zacznę od pytania, w jaki sposób reagują czytelnicy na nowe, odnowione wnętrze biblioteki?
Och, jak miło patrzeć na te reakcje. To są reakcje radości, takiego zachwytu w oczach i sprawdzanie, czy te fotele faktycznie są takie miękkie, jak wyglądają i czy te książki, które poukładaliśmy na korytarzach, czy faktycznie mogę je zabrać do domu, a może każdy czytelnik przynieść książkę, którą już przeczytał i była jego ukochaną albo mniej ulubioną i może zostawić tą książkę, a inny czytelnik przychodzi, przegląda i zabiera ją do domu. Bardzo, bardzo to jest radosny dla nas widok właśnie czytelników, którzy przychodzą, żeby sprawdzić, czy jest tak, jak pisały gazety, albo tak, jak, jak widzieli to w relacjach telewizyjnych.
No właśnie, bo skąd moje pytanie, ponieważ kiedy my zresztą byliśmy tam u Państwa na, na jakby każdym etapie remontu, natomiast wnętrza, rozkład pomieszczeń jest zupełnie inny, zupełnie nowy. No i jest pięknie, krótko mówiąc. Na czym polegała ta metamorfoza? Co tam się wydarzyło takiego?
Może zacznę od celu. Naszym celem jest, i moim osobiście, żeby przyszedł taki dzień, kiedy siedzimy sobie w domu i myślimy sobie, w telewizji nie ma nic ciekawego, hmm, może byśmy zrobili coś fajnego, może byśmy na przykład poszli do biblioteki.
To takie dosyć niestereotypowe myślenie, bo tak sobie myślę, że może byśmy zrobili coś ciekawego, to mało chyba kto powie, to chodźmy do biblioteki, bo biblioteka raczej nie kojarzy się może z ciekawymi książkami, z ciekawymi pozycjami, ale raczej takie miejsce, gdzie przychodzimy, pożyczamy książki, wracamy do domu.
A tak, przychodzimy, pożyczamy, wracamy do domu, jednak to jest piąty element działalności biblioteki, ponieważ możemy do biblioteki przyjść, usiąść w wygodnych fotelach i zagrać w gry planszowe, których w bibliotece jest blisko dwieście i z radością donoszę, że w, na okres świąteczny wypożyczyliśmy blisko osiemdziesiąt gier planszowych.
Czyli gry planszowe też można pożyczać, tak jak i książki.
Tak, można pożyczać, ale można je przetestować, po prostu przyjść z rodziną albo ze znajomymi i przetestować, czy to jest gra, która jest fascynująca, która mnie wciągnie i które, przy której będę się dobrze bawił. Można do biblioteki przyjść Bo na przykład y, dzieci, młodzież czy seniorzy będą wystawiali spektakl na naszej nowej, pięknej, pachnącej sali widowiskowej, która mieści blisko pięćdziesiąt osób. Piękne trybuny, nikt nikomu nie zasłania, wielki komfort, można tak spędzić czas w bibliotece. Można w bibliotece spędzić czas na przykład na warsztatach, które będą prowadzone przez psychologów. Ruszamy z warsztatami, które będą interaktywnymi warsztatami, które będą wzmacniały odporność psychiczną i celujemy z tymi warsztatami dla młodzieży, do młodzieży.
Czyli z młodzież szkół ponadpodstawowych, tak?
Tak, młodzież szkół ponadpodstawowych. I to jest też sposób spędzania czasu w bibliotece. Możemy przyjść z dziećmi, ponieważ jedna z pracowni, piękna, kolorowa, żywe, intensywne barwy, którą to pracownię nazwaliśmy baśnioteką, to jest pracownia dla dzieci i mogą się Państwo umówić na to, że przyprowadzają Państwo dzieci, grupkę dzieci. Państwo na przykład idą na kawę do pobliskich kawiarenek, a my dzieciom organizujemy popołudnie z teatrem Kamishibai. Dzieci to uwielbiają, mamy przetestowane. Spędzają czas w baśniotece z książkami, przeżywają, uczą się. I to jest nasza oferta. Zachęcam, żeby Państwo skorzystali, chociaż żeby Państwo spróbowali skorzystać z tej oferty.
Żeby chociaż przyjść i zobaczyć, tak?
Tak.
Czyli te wszystkie nowe wnętrza tak naprawdę służą do temu, do tego, żeby biblioteka jakby nowe cele realizowała, tak? Bo to nie jest tylko miejsce, gdzie się wypoży-, wypożycza książki, natomiast to jest takie miejsce, gdzie można dużo różnych innych zajęć znaleźć.
Tak.
I o tych wszystkich zajęciach chciałabym rozmawiać, bo wiem, że od nowego roku, od stycznia startujecie z dodatkową nową ofertą. Co to będzie?
Tak, tak. Ta dodatkowa nowa oferta <clears throat> po wielu konsultacjach z młodymi ludźmi, te konsultacje wzięły się z tego, że po prostu młodzi ludzie zaczęli przychodzić do biblioteki. Szukam tego momentu, kiedy to się zaczęło. Ale jeszcze cały czas jestem w procesie kończenia myślenia o remoncie, o, o płytach, o dywanikach i o fotelach, ale kiedy już ten czas minie, przypomnę sobie, kiedy, kiedy zaczął się, kiedy, kiedy ta młodzież zaczęła przychodzić do biblioteki z różnymi propozycjami, że chcieliby taką pracownię młodzieżową, a może spotkania z psychologiem. I tak bardzo intensywne były te ich prośby, że to po prostu się wydarzyło. Warto rozmawiać i warto prosić. To tak jak z totolotkiem i z prezentami od Świętego Mikołaja. Nie dostaniesz prezentu, jeśli nie napiszesz listu do Świętego Mikołaja. I to się wydarzyło, jeśli chodzi o młodzież, ich potrzeby.
Zostały stworzone wnętrza, pracownia młodzieżowa, z której młodzież będzie mogła korzystać. Mało tego, w tym okresie między świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem spotkaliśmy się z młodymi ludźmi i z psychologami, którzy będą pracować, zadając młodym ludziom pytanie, czego potrzebują.
Czego oczekują właśnie?
Potrzebują spotkań z psychologiem, z psychologami, bo to będzie kilka osób, <clears throat> i wymieniali tematy, które też może panią redaktor, może państwa zainteresują. Nie wiedzą, to, to była młodzież szkół średnich, bo, bo ściśle współpracujemy z Młodzieżową Radą Miasta. Młodzi ludzie nie wiedzą, jak sobie radzić z presją, z presją rodziców. Opowiadali, tak, z presją rodziców, jeśli chodzi o uczniów dobrych, żeby oni, nie daj Bóg, dostali jakąś gorszą ocenę, i z presją rodziców, jeśli chodzi o, o uczniów, którzy mają inne wyniki niż bardzo dobre.
Presją rodziców do nauki, do... Także chyba taki pomysł na warsztaty dla rodziców.
Tak, byłoby cudnie, gdyby ci młodzi ludzie przyprowadzili na jedne z kolejnych warsztatów swoich rodziców. Teraz skupiliśmy się na młodzieży, żeby warsztatowo pracować przy udziale psychologów, którzy są specjalistami w tych dziedzinach, jak radzić sobie z presją, jak radzić sobie z samotnością. To są tematy, które wymieniali młodzi ludzie. Jak radzić sobie z cyberprzemocą, bo to, że ona jest, wiedzą i, i młodsi, i, i nastolatkowie, i rodzice, ale jak sobie radzić w takim sensie, jakie są przyczyny, kto się dopuszcza tej cyberprzemocy, jakie są skutki, ale jakie też mogą być konsekwencje, żeby powiedzieć młodym ludziom, że nie są bezbronni, że jest kodeks karny, który ma konkretne przepisy, które regulują postępowanie z osobami, które dopuszczają się cyberprzemocy. A więc presja, radzenie sobie ze stresem, cyberprzemoc. Też pojawił się taki temat i tutaj miło było przysłuchać się dyskusji młodym ludziom, jeśli chodzi o manipulacje, jeśli chodzi o fake newsy. W grupie osób, w grupie tych młodych osób, które przyszły do biblioteki, dokładnie dwudziestego ósmego grudnia, były osoby, które mówią, no tak, ale przecież tą informację zawsze sprawdzisz jeszcze w dwóch albo trzech źródłach, na co inni powiedzieli, no ale po co? Więc to nie jest takie oczywiste. My przygotowaliśmy ekstra warsztaty, które tego dotyczą, nazywają się korzyści z podejrzliwości. Jak warto się zastanowić, zatrzymać na chwilę i sprawdzić na innej stronie internetowej, sprawdzić jeszcze jedno źródło.
No zresztą mieliśmy przykład tego, kiedy wyszukiwarka Google podała taki spadek złotego. A proszę powiedzieć, ktoś, jak to będzie od strony technicznej wyglądało? Kto się może zapisać na te zajęcia? W jaki sposób one się będą odbywać? Jak, jak często?
I to jest fascynujące. My mieliśmy nieco inny pomysł, a młodzież powiedziała, no nie, tak to być nie może, ale po to się spotkaliśmy z tymi młodymi ludźmi. Bo my planowaliśmy codzienne warsztaty. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Żeby był porządek w głowach i w kalendarzach, że, że tak, te warsztaty mogą się odbywać. Natomiast młodzi ludzie powiedzieli, że nie, oni potrzebują dyżurów codziennie, ale żeby te warsztaty były takim dobrem ekskluzywnym, żeby one były raz w tygodniu, na przykład w każdą środę, ale żeby wymagały od nich wysiłku, że okej, teraz mamy warsztaty stawianie granic i tutaj mamy listę zapisów, narzędzie internetowe, łącznie z potwierdzeniem, że zapisałeś się, pamiętaj, że jutro o godzinie szesnastej odbywają się warsztaty, na które się zapisałeś. Więc przygotowaliśmy narzędzie, które będzie upowszechnione wśród młodych ludzi. Oni są doskonali, jeśli chodzi o, o dzielenie się wiedzą, są, są świetni, jeśli chodzi o nowoczesne technologie. Więc dobrze, robimy tak, że konsultacje będą codziennie. Codziennie możesz przyjść, porozmawiać z psychologiem. Bardzo chcemy oprzeć te, te spotkania i konsultacje, chcemy je oprzeć na, na książkach. W tamtym roku Biblioteka Pedagogiczna w samym Nowym Sączu i we wszystkich filiach wydaliśmy ponad sto pięćdziesiąt tysięcy na książki. To są środki, które, tak, to, to są bardzo duże środki.
To bardzo dużo.
I to jest dla nas ważne i wnioskujemy intensywnie do marszałka województwa małopolskiego, do zarządu województwa, bo to są pieniądze, źródłem tych pieniędzy jest budżet wojewódzki. Dlaczego te książki są potrzebne? Wiele tych książek to są książki, które mówią, jak radzić sobie, jak poprawić swoją kondycję psychiczną. To, to jest bardzo szerokie pojęcie. To jest radzenie sobie ze stresem, ze zmianą, z presją, z, z samotnością, której jest więcej niż nam się wydaje. I chcemy oprzeć te, te konsultacje na książkach i te warsztaty, co do których młodzież powiedziała, one mają być ekskluzywne, mamy się nawet tak
No czuć pewnie wyróżnienie, tak, i stać, żeby się dostać na te warsztaty.
starać, tak, mamy się starać o to, żeby się dostać, żeby wziąć w nich udział, żeby dzielić się wiedzą, czego się nauczyliśmy.
Czyli to jest propozycja dla tej starszej młodzieży. Coś jeszcze, czy, czy teraz może omówimy to, co, co, na co ci najmłodsi mogą liczyć w trakcie zajęć bibliotecznych?
No najmłodsi są bardzo, bardzo, bardzo wdzięcznymi naszymi czytelnikami i oferta edukacyjna, którą Cały czas realizujemy z tą, z tą przerwą, kiedy faktycznie remont nie pozwalał, kiedy ilość rusztowań na korytarzach i, i ilość elektryków, hydraulików oraz panów fliziarzy, to był, jed, to był jedyny okres, tak, kilku tygodni, kiedy nie mogliśmy realizować tych zajęć edukacyjnych, ale zajęcia edukacyjne dla dzieci cieszą się wielką, wielką, wielką popularnością wśród nauczycieli, bo nauczyciele widzą, jak wielką radość sprawia to dzieciom.
Nie można było absolutnie żadnych zajęć, tak.
Teraz mamy właśnie przygotowaną tą kolorową pracownię, którą nazwaliśmy Baśnioteka. Ona jest w tak żółtych kolorach, że być może niewielu dorosłych zniosłoby tą intensywność żółci, ale dzieciom to bardzo odpowiada.
Ale dzieciom to odpowiada, dzieci lubią.
I w tej bardzo żółtej, kolorowej pracowni właśnie proponujemy zajęcia z biblioterapii. Płacimy jako dorośli niemałe kwoty za, za różne terapie u, u psychologów, u różnych terapeutów. Zachęcamy do tego, żeby zainteresować nauczycieli, którzy jeszcze nie są zainteresowani, a chyba jest ich niewiele w Nowym Sączu, żeby zainteresować nauczycieli, wychowawców, żeby zechcieli skorzystać z zajęć biblioterapii, które prowadzone są u nas przez nauczycieli, bibliotekarzy, osoby przygotowane od strony pedagogicznej, przygotowane merytorycznie, żeby te zajęcia prowadzić. Na czym one polegają? Czytamy dzieciom książkę, dzieci uwielbiają, kiedy czyta im się książki, a jeszcze z teatrzykiem Kamishibai, który otwiera się. To są trzy deseczki, ale dzieje się magia. I rozmawiamy o tym, co się wydarzyło w tej książce, dlaczego ten bohater tak źle się czuł, bo wydawało mu się, że jest inny, a czemu inny bohater był taki zły, kiedy wydarzyło się coś, co mu się nie spodobało. Rozmawiamy o emocjach, rozmawiamy o tym, jak sobie z nimi radzić, skąd się biorą, rysujemy te emocje. Ważne jest, że dzieci mówią, nazywają stany, które przeżywają i, i, i robią to w bezpiecznym otoczeniu. Biblioteka jest niezwykle przyjaznym i bezpiecznym otoczeniem. My tutaj nie stygmatyzujemy, nie wiemy, jak dziecko się uczy. Po prostu każde dziecko jest po to, żeby, żeby go wysłuchać, żeby, żeby to, co mówi, jest dla nas najważniejsze w tym momencie, kiedy przychodzi. I oferta biblioteki, na przykład biblioterapia, na przykład teatr Kamishibai, każdy nauczyciel, który zadzwoni, żeby zapytać, czy jutro albo pojutrze, może z całą klasą, grupą skorzystać z tych warsztatów. Tak, to się zdarzy, jeśli nie jutro, bo terminy są zajęte, to, to na przykład w następnym tygodniu, w środę.
Ale można dzwonić i, i biblioteka jest otwarta, tak.
Tak, jesteśmy otwarci, pracujemy od godziny ósmej, a od lutego będziemy pracować do godziny osiemnastej trzydzieści właśnie w związku z konsultacjami, z warsztatami dla młodzieży. Chcemy ten czas wydłużyć maksymalnie. Jest Taki dodatkowy powód, dla którego chcemy to zrobić, mianowicie lokalizacja. Lokalizacja biblioteki to jest wielkie dobrodziejstwo losu. Jagiellońska sześćdziesiąt jeden, centrum miasta, olbrzymi żółty budynek naprzeciwko dworca P K S u, gdzie jest węzeł komunikacyjny dla młodzieży, która dojeżdża do szkół średnich.
Centrum miasta, blisko węzłów komunikacyjnych, tak.
To jest przystanek autobusowy, przystanek M P K. Jest olbrzymi ruch ludzi, dorosłych, młodzieży, dzieci. Zadbaliśmy o to, została wybita jedna ze ścian i mogą Państwo wejść do biblioteki po prostu tak jakby na, na przystanek. Przystanek biblioteka, możemy nazwać ten budynek. Mogą Państwo wejść, bo mają Państwo trzydzieści minut i musieliby Państwo czekać na dworcu P K S u. Nie ma takiej potrzeby. Zapraszamy, wygodne fotele, książki, którą państwo, które Państwo mogą wziąć, obejrzeć, przeczytać, zostawić, albo zapraszamy do wypożyczalni, bo te, te wielkie kwoty wydaliśmy na książki, które dotyczą wielu obszarów naszego życia. Teraz na przykład mamy nowy rok i zwyczaj różnych postanowień noworocznych. Jak pracować nad nawykami? I okazuje się czasem, że, że to nasze postanowienie noworoczne, że będziemy uprawiać gimnastykę i nawet dostaliśmy karnet na siłownię w prezencie gwiazdkowym, to być może nie chodzi o to, żebyśmy myśleli o, o gimnastyce, tylko być może chodzi o to, żebyśmy szli piętnaście minut wcześniej spać, żebyśmy byli bardziej wyspani, to chętniej pójdziemy i skorzystamy z tego karnetu na siłownię. Wiele nie, niezwykłych rad, które, no po co mamy je sami wymyślać? Po prostu przeczytajmy książkę.
No już jest wymyślone, mamy tutaj wszystko, tak.
Ja mówię o tych nawykach, ponieważ to jest moja lektura, którą dostałam właśnie jako prezent.
A, mhm.
Siła nawyku. Nie zadręczajmy się. Po prostu przeczytajmy książkę, która nam powie o rany. Może wystarczy, żebym zjadł z rodziną rano śniadanie i będę po południu miał więcej siły, żeby, żeby zrobić coś, co dla nas ważne.
I dużo się zmieni, tak. A, a ja mam, tak, a ja mam pytanie właśnie związane z tym, yy, że, że zachęcamy tutaj, żeby, żebyśmy przychodzili i pożyczali te książki. A jak tak, tak naprawdę jest z tym czytelnictwem?
Os- Ostatni raport Biblioteki Narodowej, stan czytelnictwa w Polsce mówi, i to jest dla mnie optymistyczna wiadomość, że ten poziom czytelnictwa z niewielką tendencją wzrostową, ale statystycznie utrzymuje się od dwa tysiące piętnastego roku, co jest dla mnie doskonałą informacją.
Czytamy jako społeczeństwo? To, to, to dobra informacja, tak.
Przy takim natłoku ofert płynących z internetu, media społecznościowe, jesteśmy, możemy być zaabsorbowani i jesteśmy zaabsorbowani Przez przeróżne źródła wiedzy, ale też no, po prostu jesteśmy, jesteśmy konsumentami wielu dóbr, różnych dóbr, więc producenci dbają o to, żeby nas zaabsorbować różnymi.
A jednak pomimo tego znajdujemy czas, żeby usiąść i poczytać.
Tak, znajdujemy czas, żeby czytać i co najważniejsze, w grupie respondentów, w grupie osób badanych, a Biblioteka Narodowa przeprowadziła zgodnie ze sztuką badań statystycznych, przeprowadziła badania na najmłodszych grupie czytelników, wśród nastolatków, osób dorosłych i bardzo dorosłych, więc najwięcej czyto, czytają nastolatkowie, siedemdziesiąt dwa procent
To, to, to takie trochę zaskakujące dane.
i dlatego nie młodzi ludzie czytają beletrystykę, czytają fantasy, czytają kryminały, które teraz są kryminałami psychologicznymi, bardzo takimi rozbudowanymi.
I to nie są lektury?
I dlatego budujemy na tych młodych ludziach, ponieważ jeśli już widzimy takie zainteresowanie, to dajemy ofertę ponadto, nie tylko książkę, ale, ale teatr, biblioteka, ale warsztaty z psychologiem, po to, żeby korzystać z tego, że ci młodzi ludzie generalnie interesują się książką. Jeśli chodzi o te starsze grupy wiekowe, okazuje się, że najmniej czytają seniorzy, ale to też, to też mam dobrą informację dla seniorów. Nie ma takiego wieku, który, który nie doprowadziłby nas do mistrzostwa w czytaniu. To nie jest jak gra na skrzypcach, czy, czy jazda, czy, czy gimnastyka.
Czyli zawsze możemy absolutnie w każdym wieku zacząć.
Zawsze możemy, w każdym wieku możemy czytać i możemy stać się w krótkim czasie mistrzem czytelnictwa.
I ja, pani dyrektor, myślę, że to już jest taka doskonała puenta naszej rozmowy, a po prostu wszystkich Państwa zapraszamy do biblioteki. Pora odwiedzić Pedagogiczną Bibliotekę Wojewódzką w Nowym Sączu, zobaczyć, co się zmieniło, skorzystać z nowej oferty. No i pewnie wszystkie informacje także na stronie internetowej.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Zapraszam oczywiście telewidzów, osoby zainteresowane albo jeszcze nie zainteresowane tym, co się dzieje w bibliotece, ulica Jagiellońska sześćdziesiąt jeden, ale wejdą Państwo również od strony dworca P K S u. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękujemy za uwagę, a moim i Państwa gościem była Alina Marek, dyrektor Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Nowym Sączu.